Cześć, ja jestem tata.
Ja jestem syn. Razem jesteśmy tata i syn. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. I dzisiaj właśnie na wieczór przyjechaliśmy tutaj do bunkrów i widać właśnie i nasze rowery. I dzisiaj przyszliśmy tutaj nad morze troszeczkę pojeździć jeszcze. Jeden trening już zrobiony z windsurfingu właśnie. I co?
No jesteśmy tutaj na bunkrach w Maszoperii, tak? Tutaj jest jeden bunkier, jest od strony zatoki i trzy bunkry są od strony morza i właśnie jesteśmy przy tym, który jest na samej plaży, co się znajduje. Przyjeżdżamy to od zawsze, zawsze sobie robimy tutaj fotkę. Ten bunkier co i rusz się zmienia, czy sam bunkier nie, ale...
No sam bunkier nie, no ale troszeczkę się zmienia, no ale jak miałby się sam zmieniać w końcu, to by musiało być raczej niemożliwe.
No tak, ale plaża troszeczkę się zmienia. Raz jest trochę jej więcej, raz jest jej troszeczkę mniej.
No, trochę możemy cię nawet zobaczyć tutaj. Tutaj się zmieniło, no.
Pokażemy. Plaża wokół bunkra.
Troszeczkę większe fale są, ale przyjechaliśmy się teraz już tak rekreacyjnie, bo na wieczór właśnie jest zachód słońca i po prostu przyjechaliśmy się na taką przejażdżkę, no.
Na przejażdżkę do Maszoperii, na kawkę, na jakiś napoik, tak? Troszeczkę odpocząć i wracamy z powrotem do domku. Co mamy jeszcze? Koszykówkę dzisiaj na wieczór.
No, koszykówkę i w ogóle nawet nie wiecie o tym, bo tutaj mamy właśnie koszykówkę, jak jesteśmy w Kuźnicy, to niedaleko mamy takiego kosza za 2 złote po prostu.
Taki automat do rzucania w kosza, gdzie bijemy tam rekordy. Nie zawsze nam się udaje oczywiście pobić,
No właśnie, no bo jak ciągle pobijać rekord? Chyba że będę wrzucał tylko raz, a potem czekać ciągle, dwa, a potem czekać ciągle, ale to raczej nie jest fajne.
ale...
Bo to jest nie warte w ogóle, tak no moim zdaniem po prostu 2 punkty to 2 grosze na przykład.
No dobra, ale o koszu to jeszcze nakręcimy inny odcinek, no, bo on jest takim naszym symbolem tutaj, bo praktycznie codziennie chodzimy na tego kosza.
100 punktów.
Jak nie z dziadkiem, to my, tak? I trenujemy go, nie?
Nie?
No dobra, słuchajcie, pozdrawiamy Was bardzo serdecznie z naszego popołudniowego, wręcz już wieczornego treningu, tak? Do ironfather i IRONKIDS. Trzymajcie za nas kciuki, pamiętajcie, żeby polubić naszą stronę, udostępnić ją na Waszych profilach. Co jeszcze? Subskrybować kanał, tak, na YouTube, który już niedługo będzie dostępny dla wszystkich. I co? Pozdrawiamy z naszych wakacji. Cześć, tata i syn.